Doznania, cykl sto trzy. Pozostając zawsze za tobą. Always staying behind you. Obudziłem się spocony, cały mokry, przemoczony. Myślę sobie tak po cichu, cóż to było z mą psychiką? Choć fantazje mam dość zacne, dosyć mocne i bogate. I tak siedzę dość wkurzony, ale faktem oświecony. Śpię tak słodko i przyjaźnie, a tu sen cię zrywa nagle, choć sen słodki i prawdziwy budzi cię z nowym wzmaganiem. A tak dobrze mogło dalej, w mej fantazji doskonałej. I tak fajnie i przyjemnie ciągle myślę o jej względy. Nagle cios obudził życiem, wnet dzień wstaje dość korzystniej. Choć fantazje i pragnienia zachowam dla siebie w cieniach, bo są gorzkie i zbyt słodkie, dość wzbraniane swym przypadkiem. A doznania wciąż górują, w fazie bycia dominują. Każdy z nas jest dręczycielem, swoich myśli właścicielem. I tak wstałem w środku nocy i poczułem się samotnie. Jakoś mną walnęło życie, szczęście losu z swym odkryciem. Otrzepałem się stanowczo z brudów życia i potoku. Życie słodkie i brutalne, tak to bywa z tym przypadkiem. Raz na górze, a raz marnie, pogrzebany wbrew przyjaźni. Życie słodkie i prawdziwe do bólu ci powie winy. Swoje skargi i uwagi, ciągle walki bez skojarzeń. Ból istnienia i pragnienia zabija mnie ciągle w gniewach, więc obsesje i przypadki są normalne w życiu z taktem. Raz są małe, a raz duże. Wciąż szukają sensu z trudem. Utożsamiam się z tym wielce, by poczuć natchnienie piękne. I tak dalej, wciąż do przodu, nie bacząc, co będzie z tobą. Aktualnie sen prawdziwy, ciągle mokry i zdradliwy. Poszukując różnych środków w różnych kwestiach w tym popłochu, różni ludzie i przypadki zakłócają moje wrzaski. Obudziłem się bezbronny, wciąż samotny i przytomny, ale wzór i prawda we mnie daje radę wciąż, niezmiennie. I wciąż budzę nowe środki, wciąż nowe we mnie wartości, choć głupotą drążyć dalej to i tak jest wciąż wspaniale.
Bez utraty różnych środków tkwię wciąż w tym bardzo głęboko. Dla księżniczki z mej fantazji odkrywam wciąż nowe jaźnie, nowe rzeczy i pragnienia w tym świecie i w swych marzeniach. I tak zawsze wciąż to samo, powtarzam wciąż sekcję całą, bez urazy i bez buntu. Tkwię w tym miejscu w środku uczuć, bez szablonów i bez skutków. Pozostaję w głębi uczuć. I tak zawsze wciąż to samo. Bez projekcji ideałów. Pozostaję zawsze mały, z wielką wizją wielkiej chwały.